Co jakiś czas pytacie się mnie, widzowie, Wengorz, czy będzie jeszcze Ultimate Team? No to dzisiaj jest. Ale to nie wszystko, widzowie, ponieważ w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie jeszcze paczkę z gwarantowaną kartą Deluxe przyszłych gwiazd. Tak wygląda aktualnie mój skład. Mamy tutaj upgrade na bramce, jest Jasin, jest Kompany, czyli moja pierwsza paczka Hero, Campbell na ewolucji, jakiś random, bo sprzedałem przypadkowo babeczkę, która była u mnie na prawej obronie. Jest też Di Marco, Sancho, Zidane, Palmer. Widzowie, tak, mamy Palmera, udało mi się go wydropić, tutaj macie przebiteczkę z tego. Jak widać, Palmerek tutaj jest, bardzo fajny zawodnik, cieszymy się, że go mamy. Jest też Eze, jest pani James i na ataku mamy Geise da Silva Ferreira. Wczoraj wieczorem uznałem sobie tak, zrobię SBC, ikona 88, Pele, Ronaldinho 88+, jakiś inny fenomenalny zawodnik, może Eusebio. No to nie. Jest pan Pirlo. Była jeszcze pani Smith i Owen. Uznałem, że Pirlo może być najciekawszą opcją. No i wskoczyłby nam na początek za tego Eze. No kurczę, Eze trochę lepszy. No ale zobaczymy, zobaczymy, jak sobie poradzi tutaj Andrea. Swoją drogą poleciał mi też taki random, który jest, jak widać, o wiele lepszy od Andrei Pirlo. Ale przetestujmy go. W sensie Włocha, tak? Rozpoczniemy też ewolucję Pisiliego. Akurat tak fajnie tematycznie byłem ostatnio na meczu Romy. Vlog z tego meczu oczywiście będzie. Kupujemy ewolucję, bo nic nas nie kosztuje. Zrobimy sobie na początku tutaj tą pierwszą fazę tej ewolucji. Karta później może wyglądać dosyć ciekawie, 84 będzie miał. No a później z tego 8-4 będziemy mogli próbować podnieść jeszcze na 8-8. Ale najpierw sprawdźmy, jak spisza nam się Pirlo. Alisson, Kounde, Cancelo, Zidane, Neymar. Widzę, że gościu tutaj zaczyna, ale ma Gyokeresa, który pewnie i tak mi strzeli bramkę, bo zawsze tak się to kończy. Zobaczymy, jak tam forma. Ostatnio troszeczkę mniej w Fifce spędziłem czasu. Przez to na przykład, że miałem wyjazd do Rzymu. Sprawdźmy, co Pirlo potrafi. Ależ Pirlo zaczyna czarować. Pierwsze dobre o dziwo podanie. Jest Sancho do Pirlo, a ty masz, Pirlo, jakieś strzały? Nie, ty masz tylko podania, tak? Strzelać chyba też potrafisz, ale jesteś mega wolny. Przeciwnik w moim polu karnym, ale mamy tutaj Campbella, który źle podaje i Yasin to puszcza. Może załóżmy teraz troszeczkę mocniejszy pressing, może się uda odebrać piłkę. Próbujmy, Pirlo, jak ty w odbiorze. Jezu, ty nie potrafisz nikogo dogonić. Ale podobają mi się te podania Pirlo, jakie one są dokładne. Dobrze! Tak miało być! Jest lobik i mamy 1-1. Aż się napiję, bo się spociłem. Mamy przechwyt, podanie do Pirlo, a Pirlo widzi tam miejsce, prosto padła piłka, ale chodzą te podania prostopadło od niego. Mamy tutaj wyprzedzenie, lewa noga, prawa noga, strzał obok. Palmer wypuszcza tutaj panią James. James wciąż przy piłce, ależ tutaj robi to, oj, tam nie było, faulu nie było, ale był spalony. Te spalone z tej Fify to są takie dziwne. Pięknie, ale teraz to klepiemy. Podanie tutaj mamy jeszcze, tak jest! Nie? Karta Toty Palmera nie potrafi strzelić z prawej nogi? A ja się cieszyłem, jak go wydropiłem. O nie, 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 no Jasin, ty się z takim słabym bramkarzem, Gyökeres strzela bramkę. Koniec pierwszej połowy.
Nie, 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 nie wierzę! Co to za wylew? Ta gra mnie chyba nigdy nie przestanie zaskakiwać. Ale ten mecz da się jeszcze wygrać. I teraz zobaczycie inne oblicze węgorza. Podanie do Pirlo. Pirlo sobie tutaj skręci. A chcesz wejść i uderzyć? Nie chcesz? Okej. Nie no, ale podania to on ma pierwsza klasa. Tylko moja skuteczność jest coraz lepsza, bo mamy drugą bramkę. Oj tak, ona jest dobra, ona jest mega dobra, tylko strzel to. Mamy trzecią bramkę. Oj, pięknie. Palmer podał. Skręćmy to. Nie, jakaś przebitka, mamy jeszcze jedną przebitkę i za to kocham tę grę. Nie no, nie kocham tej gry, bo ma tyle błędów, że masakra, ale mamy 4-4. Włączyłem się środkowym obrońcą i mamy tak jakby lukę tutaj. Może być lekki problem, nawet wielki, bo przegrywamy. Ale tragedia, mogliśmy to wygrać, szkoda. 53 paczkę razy chyba 12 tam było. Środek obrony Francja, no ważne, że jest walkout. O, 8-8, kilka 8 piątek. W sumie patrząc na to, że przepaliłem 8 czwórki, to oddało. Tutaj jeszcze mamy dwóch piłkarzy 8-2+, Fernandez i on. Dobrze widzowie, więc zobaczymy, kogo nam tutaj da. Będzie kolorowo, widzowie. Mamy kolorowo, świeci się, jest to napastnik angielski z Bundesligi. Harry Kane, widzowie! To będzie dobre, jakie ty masz tempo? A, czemu ja się cieszę, przecież to się jeszcze obraca i co ja w ogóle robię? Scalvini, środek obrony, Scalvini! O, ja myślałem, że Harry Kane ma jakoś future star. Nie wiem, czemu tak myślałem, serio. Już chciałem powiedzieć, że karta warta 85 tysięcy, nie tak źle. <clears throat> 17 tysięcy. I nikt tego nie licytuje nawet. Mój bramkarz idzie już na stadion. Może dlatego on ostatnio tak źle bronił, bo wszyscy się rozgrzewają, a chłop tutaj pikniczek. Dobrze, skład tego przeciwnika lepszy niż poprzedniego, więc może nawet łatwiej będzie mi wygrać, o dziwo. W ogóle potrzebuję jakichś fajnych kart tutaj, żeby móc sobie nieco więcej powalczyć w weekendówce na przykład. Jeżeli macie jakieś protipki, kogo sobie dodać i tak dalej, to możecie dać znać, a my prowadzimy 1-0. Przyjęcie i 2-0. To był dobry mecz, naprawdę. No i elegancko. Z paczki 7-5+, takie gagatki poleciały i aż wstyd się przyznać, ale ja mam dopiero drugi poziom w Fifie. Gramy z cukrem. Taki dobry bramkarz, <clears throat> a obrona taka całkiem średnia. Aż dziwne. Griezmann na lewą nogę to chyba będzie bramka. To jest bramka. Jesteś szybka, jesteś silna, jesteś niezależna, jesteś dobra, strzel to! Słupek, jesteś do wymiany. Potrzebujemy tutaj bramki jeszcze w tej połowie. Ale nie straconej, tak? Nie no, pod nogi Griezmanna to jest norma w tej grze. Dlaczego bramkarz nie potrafi wybić wszędzie indziej, tylko zawsze pod nogi przeciwnika? Co tam się stało w tym momencie? Co jest nie tak z tą grą, widzowie? Nie wierzę, że on będzie teraz w obronie grał. Leszczu. Sancho to się nadaje do wymiany tylko i wyłącznie. Potrzebuję prawego obrońcy. Wybierz to. Ja pierdzielę. Aj, potrzebuję nowej gry. Swoją drogą, widzowie, byłem sobie jakiś czas temu na meczu na AS Romie i kurczę, atmosferka taka top tam była. Wszyscy tam uwielbiają Zbigniewa Bońka. Za niedługo wrzucę pewnie jakieś zdjęcia z samego meczu, ale nie spodziewałem się, że naprawdę aż tak fajnie tam będzie. Miasto piękne.
Tylko trochę dużo bezdomnych wokół na przykład Watykanu. I zdziwiła mnie jedna rzecz, bo wydawało mi się, że w takim mieście jak Roma, co nie? Jeżeli będzie mecz, to tam wszystko będzie żyło tym meczem. O, czekajcie, bo mój nowy środkowy pomocnik tutaj bramkę sobie strzela. No i klasa. A tam nikt w szaliku, nikt w żadnej bluzie, nic się nie działo, a byłem na rynku, byłem tam w kilku dzielnicach i kompletnie nic. Dopiero pod samym stadionem można było zauważyć kibiców, ale ani śpiewów takich, ani nic. Dopiero jak się weszło na stadion, to się to czuło. Oj, Zizu. Nie, no mój bramkarz się nie nadaje, no. Przegraliśmy. Na szczęście przez to, że ostatnio mniej troszeczkę grałem, to wszystko co zrobię, czy wygram, czy przegram, to za każdym razem otrzymuję paczki. Lavelle oraz Aspas. I to jest naprawdę fajne, jak się tak wraca do gierki i ciągle się widzi jakiś walkout, ciągle jakaś paczka nowa, jakieś nowe karty. No, ale jak zwykle mi nic nie oddaje. Chociaż też nie mogę narzekać. Otworzyłem Palmera, tak? To ty. Więc tak naprawdę limit mojego szczęścia wyczerpany do następnej edycji FIFA. Przepraszam, bo zaraz mnie ktoś tutaj zjedzie. EA Sports FC 25. Teraz widzowie mały zakładzik między nami. Jeżeli wygram ten mecz, jeszcze nie widzę rywala, nie widzę jego składu, to automatycznie zostawicie lajka, dobra? Jeżeli wam się podoba w ogóle Ultimate Team. A teraz gramy na Widzew, Widzew. Każdy ma tego Courtois, kurde. Oj, oj! Oj, ciężkie zadanie przede mną. Ale to tym bardziej, bo jeżeli mi się uda i zostawicie suba, to będzie jeszcze piękniej. Sprawdźmy, co oni tutaj... O ja pierniczę, przez ten środek to się chyba nie przedostanę dzisiaj w ogóle. O, a on jeszcze potrafi się kiwać, dobra. To nie będzie łatwe. Gullit, rzut wolny. Czy będzie bramka? Miejmy nadzieję, że nie, bo już bierze rozbieg, jest strzał obok bramki. Świetnie! Mamy 1-0. Nie, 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 on nie może dojść do strzału, on ma za dobre te strzały. On też. Zizu w środek bramki, a on to puszcza. Ja mam najgorszego bramkarza w grze chyba. Oj, to jest gol. To nie jest gol, bo mam zarąbistego bramkarza, widzowie. Brawo! Brawo! Mówiłem zawsze, nigdy w niego nie zwątpiłem. Cudowny jest ten bramkarz. Ja mam najgorszego bramkarza w grze chyba. Dawaj, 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 ty to zrobisz tak pod ręką. 2-2. Ależ tutaj się uwolniła, jaka kontrola, precyzja. Stabilność na nogach. No wykończenie trochę gorsze, ale w bramce, tak? Czekajcie, bo mamy Palmera. Mamy Palmera, który ma piłkę na lewej nodze. Słupek, poprzeczka, spojenie. Sancho, ależ tutaj uwolnił swoją koleżankę, a ona strzela bramkę na 3-2. Dobrze weszliśmy w drugą połowę, widzowie. Brawo, ależ Sancho w tym meczu, no inny zawodnik. W poprzednim meczu go zjechałem, że nic nie potrafi i w tym meczu również muszę go zjechać, że jest wolny. Czekajcie, bo mamy Palmera na lewej nodze. Palmer! Ale połamany, co? Rzut wolny! Może najwyższy czas na zmiany, wejdzie Al-Owarian. Pożegnamy również Zidana. I Sancho pomimo dobrego meczu też sobie zejdzie. No dobrze, czy to będzie bramka? Oj, to jest bramka! To jest bramka! To nie jest bramka. Musimy cofać się teraz do obrony, 66 minuta, ja tutaj walczę o to, żeby widz zostawił lajka. Oj, wyszedł sam na sam! Oj, 2 na 1, bramkarz wyszedł, lobuje! Ty, nie ma.
Ale chyba teraz jest, no. Tradycyjnie. 10 minut do końca tutaj, kurczę, zagrożenie pod moim polem karnym. Jest naprawdę niebezpiecznie, mamy odbiór. Oj, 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 tak się nie robi, ale spokojnie, ja sobie dam radę. Nawet jeżeli będziesz mnie faulował. Możemy zrobić tak, jest Palmer. Możemy sobie nawinąć. Brawo, podanie na przedpole. Al-Owarian. Nie, nie, nie. Coś ty zrobił! W ostatniej akcji meczu to było. Ach, remis. W takim razie, no jak chcecie, zostawcie lajka. Jak nie, to nie. Ja i tak dziękuję, że oglądaliście. Dajcie znać, czy chcecie więcej Ultimate Team.